Siema widzowie, z tej strony Piotel sto i chciałbym wam wytłumaczyć jedną rzecz. Po pierwsze, przepraszam wam, przepraszam was, że tak długo nie było w ogóle żadnego filmu. Ale po prostu musicie wiedzieć, że ja jestem jeszcze na wychowaniu ym, rodziców. I tak jakby nie wszystko jeszcze mogę robić, czasami jeszcze mam jakieś plany. I jak planuję sobie jakiś film, na przykład wtedy mówiłem, że ym, głos będzie jutro, a tak naprawdę prawie przez ponad miesiąc nie było ani jednego filmu. Dlatego, że po prostu nie miałem zbytnio czasu, bo wiecie, to nie jest tak, że zawsze będziesz miał na coś czas. Na przykład, kiedy chcesz sobie pograć, ale mama mówi, że musisz najpierw odrobić lekcję. No to coś w tym stylu. Tylko że u mnie nie chodzi tylko z lek- tylko, że u mnie nie chodzi tylko z lekcjami, ale chodzi też o wiele innych rzeczy. Ale to był taki, taki krótki wstęp, ale <sighs> teraz powracamy do filmu. Ogólnie zapomniałem się przywitać. Nie, przywitałem się. No to co, chyba gramy, nie? Co mam tu za dużo mówić? Yy, ogólnie yy, jeszcze będę nagrywał, yy, jak wbijecie tam może, nie wiem ile teraz mam subskrypcji, ale może dwadzieścia, to zrobię ym, film z Minecrafta z moim kolegą. A tak, okej? Okay? Um, y, ogólnie będziemy grali na takim fajnym serwerze, ale na jakim to się już dowiecie w odcinku. Jeszcze przed tym to nie będzie specjal, też będę po prostu tak y, normalnie nagrywał te filmy. Ze Stumble Guys, ja będę wrzucał jakieś filmy fajne. Ym, teraz postaram się częściej ym, filmy nagrywać, o tak powiem, nie? No ale dobra, powracamy. Dobra, słuchajcie, skok. Nie no, może to przejdę jeszcze. No i przyszedłem. Zobaczymy, jaka będzie następna runda. <clears throat> Nie wiem, czy już mówiłem, yy, ale chyba podałem wam w jakimś tam filmie yy, link do mojego, yy, link do kanału mojego przyjaciela. Yy, więc yy, możecie sobie wejść i też obczaić. Też nagrywa bardzo fajne filmy i on regularnie wrzuca filmy. Po prostu przepraszam was, że tak rzadko wrzucam filmy, ale to też nie zależy ode mnie.
Okej. O, mamy y, mapę Hot Wheels. Ja w mapę Hot Wheels jestem słaby akurat, ale może się coś uda zrobić. No i swajczyłem pierwszą rzecz. Pyk, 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 pyk. Proszę. O, dostałem jakieś dobre auto. Zazwyczaj dostaję jakieś yy, niefajne auto. Zazwyczaj dostaję jakieś słabe mega auto, które już mnie gość wyprzedza. No, w sumie aż taki słaby to nie jestem, jak myślałem. O, no bo to uniknąłem. No dobra, niech będzie. Niech będzie, że dobrze mi poszło. Dobra, teraz módlcie się, widzowie, żeby mm, był e, Block Dash. A, ym, ale nie, w sumie już nic. Chciałem coś powiedzieć, ale to potem powiem. Dobra, Lost Temple. W Lost Temple jestem też całkiem dobry, ale no po prostu kibicujcie mi, żeby mi się udało, nie? Jak się nie uda, to będzie... Ajajaj, kurde. Wow, co to było? Wow. Powiedziałem, że tak potrafię. Ale już i tak nie wygram. Ajajaj. No niestety. Ale byłem przynajmniej blisko. Um, ogólnie um, teraz myślę nad jakimś fajnym contentem i um, mo możecie mi yy, znaczy, możecie mi podesłać, jeżeli znacie jakiś fajny content, w sensie jakiś na przykład jakiś y, anarchię S M P, czy turnieje w Stumble Guys, czy coś takiego, no to możecie mi powiedzieć, bo ja się nie znam za bardzo na contentach. Nie jestem zbytnio dobry.
No ale staram się po prostu mieć fajny content, nie? I mm, um, teraz za bardzo nie wiem, co mam robić. Nie wiem, no najwyżej jeszcze zagram sobie jedną rundkę. No i to będzie tak naprawdę na tyle. Ale obiecuję wam, że ten odcinek z Minecrafta to będzie hit, naprawdę hit tego, hit tego kanału. Więc musicie czekać, ale jakby powiem wam, że się opłaca. Nie, nie zrobię takiej długiej przerwy, przepraszam za tę długą przerwę. Naprawdę, błagam, wybaczcie mi. Ale to, to też nie zależy ode mnie. Czyli, że w tą majówkę miałem obóz harcerski. Ja już wróciłem, więc teraz pojawi się pewnie jakieś więcej filmów. Ale znowu T V. Spróbujemy teraz... Ym, spróbujemy ym, może coś tutaj ugrać. Kurczę, nienawidzę jednej rzeczy w T V-u. Takiej, że jakby ym, jak jesteś, jak jesteś na takiej pojedynczej płytce, to gościu ma pięść i pięść tutaj jest mega O P, bo możesz chłopa walnąć. No i tak jakby wtedy już nie ma. Ten. Dobra, przegram. Hmm. No niestety. Swalczyłem wszystko. O Jezu, co za nowość. Pojawiła się wspaniała majowa edycja przepustki Stumble Pass. Z nowym specjalnym stylem emotki Wet Kick. Nie zapomnij sprawdzić Stumblerów dostępnych tylko w tym miesiącu. W tym szalonego, nie wiem jak to się czyta, Killer i dwulicowego God in Evil. A sprawdzę w ogóle, jakie są nowe skiny, bo dawno nie sprawdzałem. Dawno w ogóle mnie nie było. Proszę. To jest zablokowane. Wow, kurde, ile ja mam skinów zablokowanych. Ale sprawdźmy. Tutaj wszystko wiem. Tutaj się pewnie... Po... Podobno tutaj ten był do zdobycia, ale ja go nie zdobyłem. Mm. No, jeszcze chyba tych nie było, z tego co pamiętam. Kiedy ostatni raz byłem. Tego też nie było, ale on jest bardzo fajny. Tej chyba też... Nie, ta była, ta była. Tego nie było, tego nie było.
To jest ten pół. Ten jest mega ładny. Mm. Tego też nie było. Tego nie było. I w coś specjalnego. Tego też nie było. No, pff, no w sumie to tyle, no. No ale dużo się zmieniło, nie? A, e, um, jakbyście chcieli, jak e, byście chcieli, to jakby ja wam mogę e, podesłać linka do paru takich fajnych muzyk, ale nie wiem, czy te filmy mają prawa autorskie, więc najwyżej się nie uda, może się udać, może się nie udać, ale co to jest? Aha, Makarena, to. No nieważne, no. No i niech będzie. <coughs> O, przepraszam. Niech będzie. Niech będzie, że następny film pojawi, pojawi się jakoś yy, jutro może, coś takiego. O, też dzisiaj w sumie. No i yy, z tym specjalem to jeszcze nie wiem, czy on jest na dwadzieścia pięć czy na dwadzieścia, no bo ym, jakby dokładnie ym, to jakby dokładnie jeszcze nie sprawdziłem, czy mam więcej niż dwadzieścia, mniej niż dwadzieścia, ale coś w tej okolicy. Także ja się z wami żegnam i no co, no na razie. Czekajcie, bo nie mogę wyłączyć.